Szesnastą edycję festiwalu Komedii Talia uważam za otwartą.
Po raz szesnasty w historii Tarnowskiego Teatru wypowiedziano tą oficjalną formułę. Aż do niedzieli siódmego października Tarnów będzie stolicą polskiej komedii. Siedem spektakli konkursowych i teatry z całej Polski oraz ze Słowacji. Wszystko o kobietach. Mayday, Klub Kawalerów i Marsz Polonia to tylko część repertuaru szesnastej talii. Do tego mnóstwo imprez towarzyszących. Jak zwykle na inaugurację swoją propozycję przedstawił Teatr imienia Ludwika Solskiego w Tarnowie.
Tylko skłony robię, bo tam jest dywan.
W tym roku jednoręki ze Spokane w reżyserii Zbigniewa Brzozy.
Jak jest spokój, nikogo nie ma. Dlatego... Widzę cień pana stóp!
Co?
Widzę cień pana stóp!
Widzisz cień moich stóp.
Stąd wiem, że pan tam jest!
Ja nie powiedziałem, że mnie nie ma.
Ale nie otwiera pan!
Mam chyba prawo nie otwierać, skoro patrzę przez wizjer, żeby spojrzeć, kto puka, nie?
Chyba tak. To ja, Merwin, z obsługi.
Oprócz świetnych komedii do Tarnowa przyjadą znakomici i dobrze znani aktorzy Magdalena Boczarska, Mikołaj Grabowski, Tomasz Karolak czy Artur Barciś. Tarnowianom i gościom życzymy przede wszystkim dobrego humoru, a na relacje z szesnastej talii zapraszamy na naszą stronę tarwizja kropka p l.
To przed chwilą to był strzał?
Co przed chwilą?
No ten odgłos, jakby ktoś strzelał.
A, nie, też to słyszałem. To pewnie czyjś tłum.
W pana pokoju?
Nie, na zewnątrz, na parkingu.